Pieśń dziewiętnasta. Żal mi cię, niebogo, że nie masz nikogo, co by cię przestrzegł. Słuchaj, ale mało, a potem uczyń, co ci się będzie zdało. Bodaj przepadło to twoje zwierciadło, bo tobą szali, a ty się nie czujesz, dawno się nie swej twarzy przypatrujesz. Popatrz między szoty prawdziwszej roboty. Ujrzysz tam i płeć chropawą, i zęby nieprawie białe. Jeno uchyl gęby, więc i lat tak snadnie mamkać nie ukradnie, bo łacno zliczysz pod oczyma karby. Tego nie zetrą i weneckie farby. Aż się za cię wstydzę, gdy cię w tańcu widzę. Ano wiem, czemuś mi się nie udała. Prosto jakobyś młodym przyganiała. Takżeś i te stroje jakby nie twoje. Tyś się ubrała prawie wedle świata, a to za krzywdę biorą twoje lata. Nie przeciw się Zosi, bo tę miłość nosi, że musi skakać jako sarna w lesie, a nie sromota, komu czas niesie. Tobie na twe lata czas poprzestać świata. Cudniej ci będzie prząść kądziel, niż w wieńcu siedzieć za stołem, babie przy młodzieńcu.